Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj zrobimy sobie coś fajnego. Odblokuję sobie Berrego w Brawl Stars i go wytestujemy. Bo jak widzicie, jest już update, jest już 28 sezon w karnecie. Tak się składa, że ja trochę grałem, jest update bogów greckich i nie wiem, czy wiecie, ale już można odblokować Berrego za kredyty. Ja obecnie zbieram na Draco, ale przełączymy sobie i uwaga, właśnie odblokowałem Berrego, mega się jaram. Berry właśnie wleciał na moje konto, ale fajnie. Super, że mam już Berrego, więc teraz oczywiście wybierzemy go w lobby. Oczywiście ulepszmy sobie, a nie mogę, nie stać mnie, bo ostatnio powydawałem. Więc my oczywiście z tym Berrym zagramy sobie na starcie solo i wiem mniej więcej, jak on działa, bo widziałem na Brawl Talku i mój kolega inny już ma, ale ogólnie to sobie tak chcę pokazać wam przede wszystkim i zobaczyć, czy fajnie będzie mi się grało, czy nie. Dobra, więc oczywiście tak wygląda atak jego. Podobnie do Barleya, tylko może ma trochę krótszy zasięg i trochę bardziej kolorowy jest ten atak. No tutaj podjeżdżamy Doge'a. W ogóle myślę, że to będzie kolejny no skill dodany do Brawl Stars. W ogóle ma dosyć mało HP, ale z tego, co słyszałem, albo przy Star Powerze, albo nie. Ja pamiętam, czy normalnie, czy trzeba mieć Star Power, że jak rzuci pod siebie tą swoją potkę, to normalnie się leczy tym swoim atakiem. Co nie? My tutaj próbujemy, o, zobaczymy teraz ulta. Słyszałem, że on tak jeździ i daje te swoje ataki tam, gdzie pojechał, no. Tak, dobrze myślałem. Nie, nie trzeba mieć żadnego Star Powera. Niestety nas Doge zabił, ale ogólnie piąte miejsce, więc cztery pucharki, bo wiadomo, nowy zadymiarz. No ogólnie myślałem, że on będzie jakiś no skillem, no ale ogólnie w miarę spoko jest ten zadymiarz, mi się tam podoba. Według mnie spoko zadymiarz. Możecie dać znać w komentarzu, czy też już go macie. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych. Trzymajcie się. Cześć.